Bezpościowie! Na Moskwę! Nie! Nie! Na Wiedeń! Na Warkę!
Warka Jasne Pełne. Tak smakuje piwo.
Zadzwoń do mnie.
07 00 880 700
0700 880 700. Czekam.
Moneta ze złota. Wiąże się z nią niezwykła historia. Złoto. Ulice Złota.
Chcesz przeżyć wielką wakacyjną przygodę? Chcesz wykazać się odwagą jak Indiana Jones? Wybierz się na poszukiwanie zaginionego miasta złota razem z Richardem Chamberlainem i Sharon Stone. Ciąg dalszy kopalni Króla Salomona. Alan Quatermain i zaginione miasto złota w czwartek o 21:20.
Druga natura człowieka. Mroczna i niebezpieczna. Jak ciemna strona Wenus. Co zrobić, aby nad nią zapanować? Mulder i Scully wiedzą, że czas jest bliski, a pętla zaciska się coraz bardziej. Z Archiwum X, piątek, 22.
Nadchodzą zmiany. Skąd wiesz? Mam przeczucie.
0700 888 555. To, co najbardziej lubisz i tylko dla ciebie. Zadzwoń do klubu Różowej Landrynki 0700 888 555. Odwiedź nas w internecie. Zadzwoń, zadzwoń do mnie. 0700 880 777. Czekam. Zadzwoń.
Jakby tu szybko i skutecznie, bez ćwiczeń i wysiłku odzyskać piękną letnią sylwetkę? Jak zrzucić zimowe kilogramy?
Przed wyjazdem siedziałam w biurze po 12 godzin. Ani prezes, ani nikt nie wiedział, że przez cały czas ćwiczę. No a teraz nie mam się chyba czego wstydzić.
Genialne! Po co bezczynnie siedzieć, kiedy można siedzieć i pracować na piękną sylwetkę?
Oto Super Up Gymnik, skomputeryzowana mini siłownia osobista. Pamiętacie? Kiedyś komputer zajmował cały pokój. Teraz komputer steruje twoim Super Up Gymnikiem. Nareszcie możesz określić intensywność ćwiczeń, precyzyjnie dobrać odpowiedni do twoich potrzeb program, zaś elektroniczny zegar co do sekundy obliczy czas potrzebny do wykonania ćwiczenia. A wtedy mikroimpulsy identyczne z naturalnymi impulsami nerwowymi spowodują delikatne skurcze mięśni, które będą napinać się i rozluźniać bez twojego wysiłku, wyszczuplając uda, rzeźbiąc muskuły bicepsów i spalając zbędny zimowy tłuszcz, tonizując mięśnie brzucha. Nie bój się! Silikonowa osłona Super Up Gymnika ochroni cię przed poparzeniem. Dla pełnej skuteczności działania wewnętrzną poduszkę Super Up Gymnika należy posmarować żelem. Uwaga! W handlu pojawiły się niebezpieczne podróbki. Silikon zastąpiono w nich zwykłą folią aluminiową, albo też folię zakryto czarną ceratą. Uważaj! Nie daj się nabrać na niską cenę! Gdy włączasz nasz Super Up Gymnik, możesz zapomnieć o ćwiczeniach, zapomnieć o dietach, zapomnieć o masażach, bo skomputeryzowany Super Up Gymnik sprawi, że osiągasz wakacyjną formę bez cienia wysiłku. Super Up Gymnik, najmniejsza siłownia świata za jedyne 169 zł. Do każdego urządzenia baterie, paski mocujące, torba etui i żel do masażu gratis. Zamów, zadzwoń 0 prefiks 61 85 80 200.
www.kmf.pl. Zrób sobie prezent.
Co zrobić, jeżeli nie można mieć dzieci? Zdesperowana kobieta postanawia wynająć matkę zastępczą. Jednak miesiące oczekiwania na poród powodują nieprawdopodobne napięcia.
Nie odbierzesz mi mojego dziecka.
Dramat obyczajowy Dwie matki w niedzielę o 21:00. Lotnisko O'Hara w Chicago. Komplet na pokładzie samolotu. Nikt nie przeczuwał tragedii. W czarnej walizce należącej do szanowanego obywatela Stanów Zjednoczonych była ukryta bomba. Załóżmy, że ma bombę. Lecą już ponad godzinę. Dlaczego jej nie zdetonował? Może czeka, aż samolot znajdzie się nad Atlantykiem? Jeden z najsłynniejszych filmów katastroficznych. 10 nominacji do Oscara. W rolach głównych Burt Lancaster i Dean Martin. Port lotniczy we wtorek o 21:00.
786 555. Specjalnie dla Ciebie Klub Różowej Landrynki. Teraz więcej przyjemności. Możesz do mnie zadzwonić, kiedy tylko będziesz tego chciał. 786 555.
To, co najbardziej lubisz i tylko dla ciebie. Zadzwoń do klubu Różowej Landrynki 0700 888 555. Odwiedź nas w internecie.
Jak szybko i bez wysiłku odzyskać wakacyjną sylwetkę? Oto Super Up Gymnic, skomputeryzowana mini siłownia osobista. Dzięki niej spalisz zimowe kilogramy, zaś elektroniczne sterowanie pomoże Ci określić intensywność ćwiczeń, dobrać odpowiedni program i co do sekundy obliczyć czas ćwiczenia. Wystarczy silikonową poduszkę posmarować żelem, włączyć i mikroimpulsy elektryczne, kurcząc mięśnie, zaczną ćwiczyć za ciebie. Uwaga na podróbki. Silikon zastąpiono w nich zwykłą folią aluminiową, albo też folię zakryto czarną ceratą. Uważaj, nie daj się nabrać na niską cenę. Nasz Super Up Gymnic to bezpieczeństwo i gwarancja, że osiągniesz wakacyjną formę bez wysiłku i diety. Super Up Gymnic. Najmniejsza siłownia świata za jedyne 169 zł. Do każdego urządzenia baterie, paski mocujące, torba etui i żel do masażu gratis. Zamów, zadzwoń 0 prefiks 61 85 80 200.
www.kmf.pl. Zrób sobie prezent.